Witam serdecznie. Panie prezesie, przyjechał pan dzisiaj do Nowego Sącza z wykładem na temat bieżących wydarzeń w Europie. Pojawiało się wiele komentarzy na temat referendum, na temat Brexitu. Jeszcze faktycznie nie nastąpił, ale już jakby są takie tendencje, jest przyzwolenie społeczne na to. Dla kogo wyjście ze struktur Unii Europejskiej Anglii jest porażką, dla kogo jest sukcesem, pana zdaniem?
Znaczy, na pewno jest sukcesem dla Brytyjczyków, którzy wreszcie się wydobędą spod okupacji Unii Europejskiej. Bo wszystkie kraje, z Niemcami włącznie, pod okupacją Unii zdychają, powiedzmy sobie jasno. Jeżeli taki potężny kraj jak Niemcy ma tempo wzrostu +1 czy -1, prawda, z najlepszymi się inżynierami, technikami, z tym wszystkim ma takie, no to znaczy, że coś nie jest w porządku, prawda? I myślę, że Niemcy też kiedyś wyjdą. Przypomnę, że Rosja kiedyś też wyszła ze Związku Sowieckiego, więc kiedyś również Niemcy wyjdą z Unii Europejskiej.
Jak się im przestanie opłacać być?
No to Rosji też się przestało opłacać. Rosja cały czas dopłacała za swoje poczucie imperialności, to ona dopłacała tych wszystkich republik, które się śmiały z niej w głos. <laughs> Ona była najbiedniejsza z tych wszystkich republik, no, tak nawiasem mówiąc, no, o czym mało kto wie. Właśnie Rosjanie za to, że płacili za to, że mają przywilej bycia sercem mocarstwa, tak samo Niemcy też płacą bardzo grubo za to wszystko. To jest w ogóle bez sensu operacja. Obawiam się, jaki oni mają plan B, jak to się rozwali, to jest inna sprawa kaloszy. Natomiast Wielka Brytania, oczywiście, że ten, natomiast jest pytanie, czy w tym szaleństwie nie było metody, bo na kilka miesięcy przed Brexitem, kiedy było wiadomo, że będzie referendum, zaczęła się nie tylko rozróbka z tymi imigrantami, ale przede wszystkim, nic tego nicowego, obietnica, że się 76 milionom Turków da wizy do Europy. I tuż przed Brexitem to wszystko było. I to był moim zdaniem decydujący czynnik. Pytanie, czy to była głupota, czy też przeciwnie, bo ludziom, którzy chcą stworzyć silne państwo, monopaństwo, no to było na rękę wyjście Wielkiej Brytanii, bo ona na pewno do tego nie dopuściła.
To taki impuls, który tracą mocnego gracza Niemcy i Francja.
Niemcy i Francja, czyli oś tak zwana, trafiącego gracza. I czy oni tak naprawdę, przynajmniej niektórzy z nich, nie chcieli tego krzyczą głośno, że nie chcą, ale nawiasem mówiąc, jak przyjechała pani Angela Merkel popierać pana Tuska, to efektem było taki, że przegrał wybory prezydenckie. Nie wiem, czy ona również nie po to wypowiedziała się przeciwko Brexitowi, bo to bardzo rozwścieczyła Anglików. Zarówno wypowiedź pana Obamy, jak i pani Merkel bardzo rozwścieczyła Anglików i spowodowała silne nastroje właśnie antyunijne. Także to cholera wie, jak to jest naprawdę. Zobaczymy. Jeżeli teraz skończy się gadanina o tych wizach, o tym braku wiz dla Turków, to może się okazać, że to było tylko po to ten red herring, prawda, po to, żeby tylko żeby był Brexit.
Z drugiej strony teraz będą mniejsze wpływy do jakby...
A to jest bez większego znaczenia. Oni sobie dodrukowują pieniądze w dowolnych ilościach. Jeszcze niedawno bank centralny dodrukował 40 miliardów euro miesięcznie, teraz drukują 60 miliardów, to drukują sobie 70. No.
Czy myśli pan, że teraz, kiedy już faktycznie Anglia wyjdzie ze struktur Unii Europejskiej, czy zmienią się jakoś relacje Ameryki, Stanów Zjednoczonych z Anglią? Czy na przykład Stany Zjednoczone bardziej teraz będą się konsultować w sprawach unijnych z Niemcami, z Francją? Czy tutaj Anglia na tym straci, sama Anglia w tym sensie?
To zależy, pan, jego ekscelencja Barack Hussein Obama, który jest, jak powiem, w spisku lewicowym, to bardzo grzmiał przeciwko Brexitowi. Natomiast pan Trump popiera Brexit, dość otwarcie popierał i z całą pewnością nie zostawi Anglii, Wielkiej Brytanii samej. Więc wszystko zależy od wyniku wyborów w USA. To bardzo, bardzo ważne wybory. Bo jeżeli wygra pani Hillary Clintonowa, to najprawdopodobniej będziemy mieli wojnę światową i to atomową. Natomiast dlatego, bo ona...
A dlaczego?
Jest kilka powodów, żeby ta wojna wybuchła i wiele kół, które popierają panią Clintonową, jest za trzecią wojną światową. Zaraz mogę powiedzieć, jakie są powody. Pierwszy powód jest finansowy. Adolf Hitler musiał powiedzieć wojnę w 1939 roku, bo 1 stycznia 1940 musiałby ogłosić niewypłacalność III Rzeszy, bo ją zadłużył potwornie. Otóż Ameryka, między innymi, Ameryka jest potwornie zadłużona, produkując broń między innymi.
Produkując broń między innymi.
W tej chwili ma armię już słabszą niż dawniej, bo parę lat temu mogła walczyć naraz z 38 państwami, teraz tylko z 11 najsilniejszymi, ale jest to ciągle najsilniejsza armia świata i ona coraz mniej będzie silna, bo rosną Chiny, rosną inne państwa. Więc jeżeli robić wojnę, to teraz.
No to bardzo przewrotne, co pan mówi, bo to wszyscy myślą, że to kiedy wygra właśnie Trump, to wtedy nam grozi.
Skąd? Trump wyraźnie mówi, że nie ma żadnej wojny z Rosją, nie chce, nie ma żadnego powodu, żeby robić wojnę. No to otwarcie to mówi, nie wiem, kto mu to imputuje, ale przecież wyraźnie mówi. On nawet mówi o rozwiązaniu NATO. <laughs> Także jakieś, znaczy nie, że mówi rozwiązać, że uważa, czy warto zastanowić, czy NATO jest potrzebne, czy nie. Także absolutnie. Zresztą zawsze wojny zaczynali a demokraci, a kończyli republikanie. <laughs> To znaczy nie zawsze były wyjątki, ale w XX wieku zawsze. I proszę Państwa, dlatego bardzo jest w interesie świata, żeby nie wygrała pani Clintonowa. Ale są jeszcze inne grupy. No, grupa oczywiście miłośników zbrojeń, którzy chcą wykorzystać obecne zbrojenia, żeby nowe rakiety naprodukować i samoloty. Prawda? Ale oprócz tego są ludzie.
Czy pan uważa, że to bardziej Stany mogą być agresorem, a nie Rosja? Właśnie w tych naszych...
Gdzie Rosja jest agresorem? No? Przepraszam, ale to USA zdestabilizowały Libię, Irak, Afganistan, Syrię w tej chwili, Tunis.
Gdzie Rosja?
No w Gruzji i na Krymie.
Jak najmocniej przepraszam. Na Krymie rzeczywiście 86% ludności Krymu chciało przyłączenia do Rosji, więc no, każdy by przyłączył. Gdyby to byli Polacy, to pan by ją przyłączył do Polski tak samo, zapewniam pana. Natomiast gdyby tak tego chciało 86% mieszkańców Lwowa, to by pan przyłączył ten Lwów do Polski, zapewniam pana. Natomiast co do Gruzji, to przypominam, że to Gruzja napadła na Osetię, wykorzystując Igrzyska Olimpijskie. W dniu otwarcia Igrzysk Olimpijskich pan Saakaszwili wydał rozkaz ataku na Osetię Południową, prawda? I spory kawałek zajął, zanim przyszła Rosja z pomocą. Także absolutnie nie wolno skazać Rosję o napad na Gruzję. Kiedy? Także to jest absolutna nieprawda. Natomiast niepotrzebnie pan Putin moim zdaniem wspiera tych separatystów w Doniecku. To ja zresztą natychmiast po zajęciu Krymu powiedziałem, że powinien natychmiast ogłosić, że już nie poprze żadnych innych ruchów. No niestety on tego nie zrobił i w wyniku tego... Tylko chcę powiedzieć jedno. Polacy są ostatnim narodem, który powinien potępiać za to pana Putina, bo chciałem przypomnieć, że dokładnie to samo robiliśmy w roku 1920, popierając powstańców śląskich. Dokładnie to samo. Nielegalnie, wbrew prawu, Polska po cichu podsyła oficerów, podsyła broń, podsyła pieniądze powstańcom śląskim. <laughs> Czyli dokładnie to samo, co robi pan Putin, popierając powstańców <laughs> w Doniecku.
Wróćmy do Brexitu. Co on oznacza dla Europy? No, jeżeli nie dla Unii Europejskiej, to dla Europy w ogóle. Bo pojawiły się takie głosy, że Unia Europejska bez Anglii jest słabsza, czyli na wypadek ewentualnych zagrożeń ze strony którejś z mocarstw będziemy mieć mniejsze szanse, żeby się bronić jako Unia rozbita. Właśnie bez Anglii, która jednak wprowadza jakąś równowagę między tymi silniejszymi państwami.
No, powiedzmy jasno, że dopóki w Ameryce rządziła lewica, taka sama jaka rządzi w Unii, to oczywiście nie ma mowy o konflikcie ze Stanami. Ale chciałem przypomnieć, że lat temu chyba 13, kiedy był konflikt, bo Amerykanie tam interweniowali w Iraku czy w Afganistanie, już nie pamiętam, i Francja i Niemcy tego nie poparły, to doszło do sytuacji, w której zaczęto tworzyć armię europejską, tak samo jak teraz, i tworzyć kwaterę antynato, nawiasem mówiąc o 5 km od kwatery NATO w Belgii, kwatera wojsk antyamerykańskich. Także bardzo silne są w tej chwili w parlamencie nastroje antyamerykańskie, musi pan wiedzieć. A wcale nie są takie silne antyrosyjskie. Także to może bardzo różnie, bardzo różnie myśleć, ale powiedzmy sobie jasno, Unia Europejska tu nie ma żadnego znaczenia, ona nie ma ani jednego żołnierza, <laughs> więc kto się przejmuje Unią Europejską?
No tak, ale w kolejnych wyborach do głosów będą dochodzić bardziej eurosceptyczne partie, zaczną wygrywać bardziej republikańskie we wszystkich krajach, więc
No tak, ale to jest zupełnie inny problem.
i wtedy zmieni się kształt Unii, ale Anglii nie będzie.
No tak, ale przypominam, że pan Trump, jeżeli wygra, jestem przekonany na 90%, że wygra pan Trump te wybory, bo pani Clintonowa ma bardzo silne takie wrogie nastawienie ludzi, którzy nienawidzą establishmentu, chcą zmiany jakieś. Nawet połowa wyborców tego pana Sandersa, takiego typowa żydokomuna, nawiasem mówiąc galicyjska, <laughs> <laughs> To chce głosować na Trumpa. Bo chcą zmiany, nie chcą tego establishmentu, właśnie chce wojny, chce wszystko, to klasyczny establishment. Zresztą ten sam co establishment republikański, który nie lubi wcale Trumpa. <laughs> Także to jest naprawdę, jeżeli wygra pan Trump, to niewątpliwie utworzy się tak jak w książce 1984, sojusz angielsko-amerykański, australijski i tak dalej, przeciwko Europie, przeciwko Eurazji, tak jak w książce 1984 klasycznej. Natomiast jeżeli by wygrała pani Clintonowa, no to trudno mi powiedzieć, co nastąpi. Na pewno ona będzie prowadziła politykę antyrosyjską. Zapewniam pana, że Turcy nie zestrzelili tego samolotu rosyjskiego od tak sobie, bez zapewnienia ze strony pani Clintonowej, która była przecież ministrem spraw zagranicznych Stanów Zjednoczonych, że w razie czego Turcję wesprą. I teraz dlaczego pan Erdogan przeprasza Rosję? Bo już widzi, że wygra Trump wybory, <laughs> więc się już boi. Zaczyna się bać Rosji. Bo Trump go już nie będzie popierał w tym. Tak, Trump się nie ma zamiaru angażować w politykę europejską. <laughs> A przynajmniej w znacznie mniejszym stopniu. Także w tej chwili sytuacja jest zasadniczo różna. Potem wszystko zależy od wyników wyborów w USA.
A w tym, zanim te wyniki jeszcze będą ogłoszone, co dla Polski oznacza takie właśnie odejście trochę od struktur unijnych Anglii? Czy my też jakoś na tym tracimy?
Tak, Polska na tym traci, bo to nas wystawia na dyktat państw osi. Niewątpliwie. Polacy, którzy by chcieli pracować w Wielkiej Brytanii, wyjechać, to będą mieli trudności. Którzy tam są, to na tym zyskają, a nie stracą. Ale ci, którzy by chcieli pracować, to oczywiście będą mieli większe, większe kłopoty. Ale to na razie nie, bo na razie jeszcze nikt nie złożył notyfikacji. Pan David Cameron powiedział, że to zrobi jego następca dopiero. Jego następca będzie gdzieś we wrześniu, październiku. Będzie miesiąc myślał, zanim to złoży, a potem są 2 lata negocjacji. A przez ten cały czas Wielka Brytania będzie miała wszystkie prawa i obowiązki członka Unii, włącznie z płaceniem składek, <laughs> więc to nie ma, nie ma to nic znaczenia. Chcę przypomnieć jeszcze jedną rzecz. Wielka Brytania przecież nie jest w ogóle w Schengen. Przecież wolny przepływ ludzi to nie jest Europa, tylko układ Schengen. A Wielka Brytania nie jest w Schengen. Ludzie nie rozumieją jednej rzeczy. Na przykład Królestwo Norwegii jest w Schengen, a nie jest w Unii. Wielka Brytania jest w Unii, a nie jest w Schengen. Czyli formalnie rzecz biorąc, Królestwa Norwegii z Zjednoczonym Królestwem Wielkiej Brytanii nie łączy nic. A mimo to Norwegowie bez najmniejszych trudności wjeżdżają do Anglii i z powrotem. Także proszę się nie przejmować, nic się strasznego nie stanie.
A jak, gdyby pan stanął na czele Unii Europejskiej, jak powinna wyglądać integracja w Europie, pana zdaniem? Bo podejrzewam, że nie jest pan zupełnie przeciwko integracji, tylko przeciwko integracji w takim kształcie.
Jestem na czele Unii Europejskiej. Ja jestem przeciwny integracji. Ja jestem za tym, żeby była konkurencja niezależnych państw. Jestem za tym, żeby wróciła sytuacja z roku 1870 powiedzmy, czy 80, Kiedy w Europie nie było żadnej Unii Europejskiej, natomiast wszyscy jeździli bez żadnych paszportów po całym świecie, wszyscy studiowali po całej Europie, gdzie chcieli i jak chcieli. Nie było żadnej granicy celnej między rokiem 1865 a 83. Żadnej granicy celnej. Paszporty tylko Rosja wydawała, <laughs> inne kraje nie znały paszportów. I bez żadnej Unii Europejskiej to wszystko działało. Czyli chciałem wrócić do sytuacji, gdzie jest Schengen, gdzie jest Europejski Obszar Gospodarczy, a nie ma tej całej biurokracji, która nam mówi, jak ma wyglądać ogórek, jak ma wyglądać banan, prawda, i czy marchewka jest owocem i tak dalej. No i taka Unia powinna być. I gdyby Unią rządziła Lady Małgorzata Thatcherowa, to oczywiście byłaby inna sytuacja, ale niestety ona jest głównym wrogiem Unii Europejskiej, jej ideologia. Unia jest oparta na zasadach socjalistycznych. Założycielem Unii jest komunista. W tej chwili połowa tych eurokomisarzy, nawet słowo komisarz nie jest przypadkiem użytym, tak jak bolszewicy komisarze byli. To nie jest przypadek. Nie przypadkiem traktat akcesyjny 1 maja został wprowadzony w życie. To nie jest przypadek, proszę pana. To robią komuniści, socjaliści, trockiści, marksiści i tak dalej. A to jest temat na obszerny, osobny wykład. Nie chcę tutaj tą książkę pisać na ten temat. To będzie sensacja mała.
To jeszcze niech pan powie jako osoba, jako europoseł, eurodeputowany, jaki teraz jest klimat w Unii i jaka będzie przyszłość taka najbliższa w kolejnych wyborach na przykład?
No w tej chwili zapadła decyzja, bo był bunt ze strony państw, między innymi tutaj pan Waszczykowski akurat to rozsądnie próbował zrobić, nie bardzo mu się to udało, no ale próbował i to trzeba mu, wyjątkowo go chwalę, na ogół go ostro krytykuję, tu go chwalę. Próbował coś tutaj zrobić. No i ta szóstka, czyli ci największe sępy i jastrzębie postanowiły tutaj zewrzeć szeregi. No i obie strony uzgodniły na spotkaniu w Brukseli 2 dni temu, że nie będzie zmian traktatu żadnych, ani w te, ani w tamte, bo gdyby ktoś próbował robić, to by się rozpadła Unia natychmiast. A tak będzie pomału zdychała.
A kto wygra w kolejnych wyborach? W różnych krajach? Jakie są tendencje?
No, wygrają ruchy albo prawicowe, albo nacjonalistyczne.
No właśnie, i co wtedy?
No cóż, Francja może wystąpić wtedy z Unii, jeżeli wygra panna Le Penówna. A bez Francji, no to Niemcom będzie o wiele ciężej.
Okej, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.